Kolejny odcinek Dziedzictwa nadciąga. Bohaterowie serialu ponownie zapraszają nas do swojego świata, a my mamy okazję obserwować ich kolejne perypetie. Co wydarzy się w odcinku 779 Dziedzictwa, którego emisję zaplanowano na czwartek, 18 grudnia 2025 roku, Dziedzictwo odcinek 779. Co się wydarzy? Domownicy są bardzo przybici po śmierci Cengera. Yamanem miotają wątpliwości. Nie może uwierzyć, że Nana w niego zwątpiła. Co więcej, momentami życzliwe i ciepłe zachowanie Nany sprawia, że Yaman zaczyna doszukiwać się drugiego dna jej niechęci do niego. Nedim widzi, jak Nana ociera łzy z policzka Yamana. Jest wściekły. Postanawia jak najszybciej ich rozdzielić. Kwestia ojcostwa nie daje Feritowi spokoju. Wie jednak, że od Aize nie dowie się prawdy. Ucieka się więc do fortelu i zabiera ją na rzekomo bardzo niebezpieczną akcję. Dziedzictwo odcinek 779. Kiedy oglądać? Nowy, 779 odcinek Dziedzictwa zostanie wyemitowany już w czwartek, 18 grudnia 2025 roku, o godzinie 16:05 w TVP1. Serial można również oglądać na platformie TVP VOD. O czym jest Dziedzictwo? Zejer to porządna dziewczyna, która mieszka razem ze swoim ojcem Yusufem. Oboje wiodą skromne, uczciwe życie, ale przepełnione tęsknotą za starszą siostrą Zejer, Kewzer, która wyszła za mąż wbrew woli ojca i zerwała kontakt z rodziną. Chociaż kobieta weszła do bogatego rodu Kyrymły, jej również nie było pisane szczęśliwe życie. Wcześnie owdowiała, a zmożona chorobą, większość czasu spędza w łóżku pod wpływem silnych leków. Nie jest w stanie zajmować się swoim pięcioletnim synem, któremu, po swoim ojcu, nadała imię Yusuf. Opiekunem chłopca jest jego zimny i bezwzględny stryj Yaman. Pewnego dnia dochodzi do tragicznego w skutkach wypadku, w którym umiera Kewzer. Przed wydaniem ostatniego tchnienia prosi wezwaną do szpitala Zejer, by zabrała z rezydencji jej syna i zaopiekowała się nim. Yaman nie pojawia się na pogrzebie. Przyjmuje to, co się stało z właściwą sobie obojętnością i chłodem. Zejer wraz z ojcem są zrozpaczeni po śmierci Kewzer. Zejer postanawia wypełnić ostatnie